Czułam, że się duszę, ale w ogóle to, że się duszę i że mi było zimno i że mi obojętnie już było, czy przeżyję, czy nie żyję, to było jeszcze przed, zanim lekarze mnie podłączyli do tego sprzętu. Więc ja już zrezygnowana byłam przed momentem reanimacji, ratowania mi życia.
Pani Alicja Ziętek mieszka pod Warszawą. Posiada wyjątkowy dar. Jest medium, czyli osobą, która potrafi kontaktować się z duchami. Kobieta twierdzi, że przeżyła śmierć kliniczną i była w miejscu, które nazywa rajem. Opowiada, co widziała i kogo spotkała po drugiej stronie. To doświadczenie dziś pozwala pani Alicji lepiej zrozumieć zmarłych i pomagać w rozwiązywaniu ich problemów.
Urwał się film w skrócie i zaczęłam sobie latać po szpitalu <laughs> najpierw, wycieczka, czyli to jedno z tych zdjęć, z obrazów jest namalowane, jak ja sobie chodzę ponad tym. Nawet miałam wrażenie, że chyba ja lekarzowi przeszkodziłam, bo tak bardzo silnie walczyłam o to, żeby mnie nie dotykał, więc jakaś siła, nieraz się mówi, czuję kogoś tak, że ktoś jest, albo czuję czyjąś obecność, ktoś mnie, to nieraz tak ludzie opowiadają. Mam wrażenie, że lekarz też musiał odczuć moją potencjalną siłę, musiał mieć zły dzień. Ja nawet się obwiniałam o to, czy nie to, co się wydarzyło w tej części, nie było moim jakby, czy ja sobie sama w ten sposób nie zaszkodziłam. Na pewno było źle, bo nie dość, że poród, to jeszcze doszło do niewydolności nerek, więc już byłam, puchłam, nawadniałam się, a potem do zaniku pracy mózgu. Zaczęłam się denerwować, że dlaczego na mnie nikt nie reaguje, bo to jest tak jakby, przepraszam, kogoś zignorować. Mnie prawa fizyki nie dotyczą. Dlaczego jestem pomijana w związku z tymi prawami? Przecież ja tylko znałam to życie, religia mówiła, Kościół mówił co innego. On nas nie uczył, że człowiek jest świadom tego, że po śmierci odbiera zmysłami tak samo jak za życia. Tego nas nie uczono. Żaden Kościół nie przygotowywał człowieka do stanu śmiertelnego, do stanu śmierci. Tylko umierasz, pójdziesz do Pana Boga i tak dalej. Co z tego, że ja widzę, reaguję, czuję wszystko, odbieram wszystko, kiedy nikt nie reaguje na mnie, kiedy ja nie mogę nic zrobić, nie mam żadnego wpływu na rzeczywistość. Pojawiło się światło i ja przeniknęłam do tamtego wymiaru i ono mnie dopiero uspokoiło, takie błogie się zrobiło. Usłyszałam głos tylko: pójdź ze mną, ja cię doprowadzę. I to światło, poczułam taką błogość, takie uczucie macierzyństwa, <laughs> naprawdę. I taki spokój. I po prostu poddałam się.
Siostra zakonna uczyła nas o demonizmie. Między innymi powiedziała, że lewa ręka. A ja urodziłam się leworęczną. Więc ja mówię, Boże, to ja jestem spokrewniona z diabłem. I się przeraziłam strasznie. To znaczy małe dziecko, ja wtedy jeszcze nic nie rozumiałam. Ale miałam te zdolności artystyczne. Ja nauczycielowi z fizyki powiedziałam, że światło jest inteligentne. Jako dziecko, to mogła być klasa czwarta, piąta, kiedy fizyki się uczyliśmy wtedy. I on się zdziwił, co ja plotę, <laughs> tak? Więc ja też ni stąd, ni zowąd, nie wiem dlaczego, tak powiedziałam, że światło jest inteligentne.
Mhm.
Czyli jakieś zadatki gdzieś, one się przejawiały w moim dzieciństwie. Po tej lewej ręce miałam uraz do kościoła. Ja pamiętam, jak urodziłam pierwszą córkę, ją karmiłam, była przytulona do mnie i tak jakbym się zmęczyła. Zresztą matki jak karmią piersią, to one często tak niby drzemią, niby nie drzemią, no bo dziecko ma, więc musi pilnować. I nagle zobaczyłam białą postać Matki Boskiej w powietrzu, tak jak na szafę, ja tutaj sobie leżałam, ona tak sobie na wprost mi pojawiła się i się uśmiechała. I też nie wiedziałam, co to jest. No to ja do takiej sąsiadki starszej kobiety.
W szpitalu, rozumiem.
Nie, w domu już po szpitalu, już jak wróciłam do domu.
Już w domu. A ile pani miała wtedy lat? Tak się dopytuję.
No, pierwsza córka to miałam 21 lat, jak przyszła na świat. No ja się pytam sąsiadki, co to oznacza. Mówię, że widziałam postać Matki Boskiej. Mówi, nasza piękna kobieta. I mówi, się uśmiechała do mnie. I ona mówi, Ala, mówi, ty, mówi, dziewczyno, ty będziesz prowadzona. Jeszcze w ogóle nic o sobie nie wiedziałam. Były takie jakieś dziwne rzeczy, które w pewnym sensie zdradzały, że coś we mnie siedzi ukrytego, o czym ja sama o sobie nie wiem i to dopiero potem po jakichś tam latach zaczęło się ujawniać. Ja jako duch, będąc duchem, to spojrzałam, widziałam siebie, jakbym była czysta i biała, więc duch jest materią. Jest postrzegany jako materia, obraz, no jak hologram, o, tak powiedzmy. Natomiast jeśli chodzi o moją praktykę już w kontaktach z duchami, to jest tak, że ja muszę mieć bodziec swój własny i bodziec osoby drugiej, czyli osoby tej, która ma z nim do czynienia. Na początku ja sprawdzam, Robię rentgen, tak? Sprawdzam, czy dane miejsce jest w porządku, czy coś w nim się dzieje, czy są jakieś zmiany, zaburzenia widma. Siadam w tym widmie, właśnie w tym zaburzonym polu, gdzie wszyscy uciekają i wiedząc o tym, zbieram informacje, co to widmo zebrało, z czego ono się po prostu skumulowało, jakie emocje, jakie te siły. Potencjalnie ja mogę i nie muszę. Mogę zobaczyć obraz ducha, ale też nie muszę, bo to wszystko zależy od tego, w jakim on jest kondycji psychicznej, żeby przywrzeć do mnie z dialogiem. Przywrzeć, bo nie powiem, że to jest ten. Ja się otwieram i to jest tyle. Każda rzeczywistość jest inna. Po śmierci klinicznej na przykład te obrazy były tak silne i tak spontaniczne, że każda osoba, która siedziała, była blisko mnie i miała jakiś problem, to jej emocje od razu były wychwytywane przez moje, bez kontroli, spontanicznie. I ja po prostu widziałam, co się dzieje, znałam historię, wydarzenie i finał. Ja mam zasadę taką, że jako osoba z takimi zdolnościami, potrafiąca wniknąć w czyjąś osobowość i określić jej cechy charakteru, postawę i tak dalej, jej punkty słabe, nigdy nie traktuję nikogo naprawdę jako potwora, jako degenerata, jako zepsutego. Nigdy. Tylko znajduję czynnik, który sprawił, że on ten kierunek obrał.